Dzień dobry, dzień dobry. Przychodzę do Was z kolejnym filmem serii Nauka Tarota. Możemy chyba go do tego podpiąć. E, przychodzę do Was z filmem informacyjnym, e, jak wybrać dla siebie najlepszą talię. A oczywiście nie będzie to filmik, który Wam da totalną instrukcję obsługi, czy też receptę na to, ale podpowiem z własnego doświadczenia, ale również i doświadczenia osób, które o to prosiłam, żeby przekazały mi informacje, na co warto zwrócić uwagę i jak poszukiwać własną, własną talię. I zanim rozpocznę, przedstawię się tym, którzy pierwszy raz trafili na kanał. Jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami Tarota, numerologia, karty anielskie, rytuały. Są tymi techniki, technikami dywinacyjnymi, którymi się param na ten moment. Więcej informacji na temat mojej osoby, tego, jakie usługi oferuję, na dole w opisie filmu. Rozejrzyjcie się również na kanale, gdyż nie tylko jest tu nauka tarota, horoskopy, Wasze pytania, moje odpowiedzi, live'y i wiele, wiele innych, zatem zachęcam do rozglądania się. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat wyboru talii. Mam tutaj kilka talii przygotowanych dla Was i będę chciała Wam je tutaj też zaprezentować. I jest tu kilka talii, one są różnej wielkości. Celowo wybrałam takie, które mają różną wielkość. Gdy chcecie wybrać talię, która Wam się podoba, którą chcielibyście mm, stawiać karty, po pierwsze zwracajcie uwagę, w jakim stylu ona jest tworzona. Co to znaczy? Czy jest to styl klasyczny, czy nowoczesny, czy jeszcze jest inną historią rysowana niż ta, która się wydaje tą tradycyjną. Zazwyczaj możecie usłyszeć, że najlepszą talią do, dla początkujących jest tarota Ridera Waite'a i one są, nazwijmy to takie troszkę być może łopatologiczne, mają jakieś tutaj obrazy zarysowane, które są dla Was możliwe czynnikiem podpowiadającym. Tutaj ja mam tą mniejszą wersję Ridera Waite'a, rzecz, rzecz jasna. I no zobaczcie, jest tutaj szóstka, szóstka monet i one są tu jakby zarysowane. Piątka denarów. Nie jest, zwracajcie uwagę na co, zobaczcie, ja z racji tego, iż wiem, jak dana talia wygląda, wiem, że to jest czwórka, czwórka monet, tak? Ale ona tutaj, ta akurat talia Ridera Waite'a nie ma oznaczonego. Zatem jeżeli potrzebujesz oznaczeń, to masz na przykład tutaj rycerza buław, tak? E, tu jest giermek monet, czyli są te e, informacje zawarte w tej talii. Tutaj natomiast też są zawarte, są bardzo takie malownicze obrazy. W tej talii również macie w kilku językach napisane, czym jest ta talia. Czwórka mieczy, tak? Tutaj jest talia, która jest na, ma wizerunek, szóstka, tutaj jest buław, bo tu są buławy narysowane, czyli obrazkowo, niekoniecznie tutaj jest to wizerunkowo. Zatem patrzcie, czy lubicie formę klasyki, czy formę takiej właśnie, nazwijmy to, bardzo takiej nowoczesnej. To jest Quantum Tarot Talia, gdyby ktoś był zainteresowany, bardzo mocno gdzieś tam uderza w podświadomość i ta talia, myślę, że dla wielu nie będzie czynnikiem pomagającym w rozwijaniu nauki, ale nie mówię, że nie dla wszystkich. Wielokrotnie możecie usłyszeć, wybierajcie karty, które do Was mówią intuicyjnie. Ale co to znaczy intuicyjnie? To znaczy to w moim przekonaniu tyle, że patrzę na tą kartę i gdybyś nie znał, nie znał znaczenia, co byś umiał, umiała o niej powiedzieć. Co ta karta może dla Ciebie znaczyć, patrząc na nią. Czy ta symbolika w tejże karcie naznacza Ci jej e, wartość, którą chce nosić w przekazie. Jeżeli e, to pierwszy Twój sygnał, jest to czwórka mieczy, z tej karty co wyciągniesz? Sprawdzaj, czy w ogóle jesteś blisko tego znaczenia. Jeśli nie, sprawdź inną kartę tej samej talii, czy będziesz blisko. Jeśli nie, to znaczy, że intuicyjnie nie będziesz w stanie odczytać znaczeń z tej karty, tylko będziesz miał, miała konieczność uczenia się na tak zwaną blachę. Czy tego chcesz? No chyba niekoniecznie. Moim zdaniem, oczywiście to Wy będziecie to dyskutowali. Tu jest trójka buław, tak? To jest talia retrospektywa Ciro Marchettiego, to jest tarot snów, to jest Rider Waite, a to jest talia siedemdziesięciu ośmiu drzwi. Zatem tak ona wygląda. Jeszcze jedną chciałabym Wam tu pokazać. Za chwilkę wrócę tutaj do Was. Jest to talia też, tutaj nazwijmy to, ja, ja ją nazywam Koła Fortuny. Ona też jest trochę klasyką, trochę też jakby takim malowniczym zarysem. I tutaj też macie gwiazda The Star, tak, jest napisane w kilku, w kilku językach. Również tutaj macie, jest to, jest to siła. Jak są tu blotki narysowane? Jest tu czwórka, czwórka mieczy i zobaczcie.
Czwórka mieczy w tej talii, jak wygląda, a czwórka mieczy jak wygląda w tej talii. Która talia jest, które znaczenie jest dla Was bliższe, z których byście umieli tutaj coś wyciągnąć. Również w taliach są naznaczone pory roku. Z monetami, z mieczami bardzo często są też to kwestie jakby sporne. Dla jednych miecze to jest zima, dla jednych jest to tutaj wiosna, bądź inaczej to interpretują, bądź są to lata, bądź też miesiące. Wszystko w zależności od tego, jakiej talii też używacie, bo talia ma znaczenie i oczywiście też za chwilkę do tego przejdę, dlaczego ma znaczenie. W każdym razie przy wyborze talii, aby mówić o intuicyjnym e, postrzeganiu wyboru karty, tą samą kartę z różnych talii i patrzcie, nie czytając jej znaczenia, czy będziecie potrafili być chociaż blisko. I jeżeli ta talia Wam się podoba wizerunkowo, jeżeli jesteście blisko, to najprawdopodobniej ta talia będzie z Wami współpracować. Później możecie dobierać sobie talie, które Wam się bardzo podobają, ale już umiecie się w tym poruszać, bo to, że na przykład ta talia mi się podoba wizerunkowo, nie oznacza, że ten obraz, który jest tu, będzie do mnie przemawiał. Na to też zwracamy uwagę. Na co jeszcze? Na wielkość talii. To Wy mi zwróciliście uwagę, moi obserwatorzy, za co Wam bardzo dziękuję, na wielkość talii. Zobaczcie, ta talia Tarota Snów jest wielką talią. Na przykład ta już jest mniejszą, tak? I, i patrzeć wymiarowo, jak to wygląda, czy Wam będzie wygodnie tasować, czy gdzieś tam nie będzie ona Wam komplikowała. Czy jednak te, nazwijmy to, kieszonkowe wersje są dla Was, bo są jeszcze, jeszcze, jeszcze mniejsze. Zatem patrzymy również na wielkość talii. Również jest tak, że na przykład arkana wielkie w danej talii do Was mówią, jak to jedna z moich obserwatorek mówi, jak w mordę misia do mnie mówi, a z drugiej zaś strony na przykład blotki totalnie nie czujecie. To może być też tak, że e, tutaj znaczenia z wielkich arkan będą dla Was spójne, a na przykład blotki z innej talii w celu nauki e, znaczeń podstaw również możecie w tą stronę zmierzać. I e, warto poszukiwać talii takiej, w której przynajmniej osiemdziesiąt pięć procent do dziewięćdziesięciu procent kart do Was przemawia, bo e, możecie nie trafić na taką talię, w której e, wszystkie karty z danego tutaj wyboru talii będą do Was przemawiały w sposób taki jasny, też oczywisty. Zatem reasumując, patrzymy na to, czy klasyka, czy nowoczesność. Jeżeli jesteście tymi nowoczesnymi, czy aż bardzo takie, nazwijmy to, kosmiczne, czy jednak tutaj ta nowoczesność, ale jeszcze nie odlatującą w jakieś tam właśnie takie, nazwijmy to, bardzo kosmiczne znaczenia. Kosmiczne znaczenia nie oznacza to, że w ogóle nie mają jakby szansy realizacji. Chodzi mi o to, że one mi się kojarzą z takim bardzo jakby nowoczesnym patrzeniem, takim komputerowym jakby realizacją tej talii, czy też wolicie też talii, które są na przykład malowane ręcznie, bo jest grono talii, które są malowane ręcznie. Taką talią jest na przykład The, ta, projekt Dream Tarot. To jest talia, która jest malowana, każda talia ręcznie. Tutaj zatem też możecie na to, na to patrzeć. I wybór talii jest jedną tak naprawdę z najtrudniejszych historii. Tutaj wyciągnęłam tą talię. I zobaczcie, dlaczego chciałam Wam na nią zwrócić, zwrócić uwagę. Po pierwsze na to, że ona jest bardzo mocno też jakby w symbolikę bogata tutaj. Karta diabła jakże bardzo też wymowna. Tu jest karta księżyca, karta dziesiątki monet. Zatem patrząc na to, na wybór talii warto patrzeć, żeby tu była jakaś historia, bo jeżeli na przykład weźmiecie ósemkę buław i w tej talii będą tylko buławy narysowane, nie będziecie, patrząc na tą talię, potrafili na dzień dobry w informacjach, czy ta talia jest dla mnie, czy umiecie odczytać znaczenia, czyli intuicyjność może nie rysować się jako czynnik wyboru. Zatem tak później, gdy już poruszacie się w tych schematach, to też w jakiś sposób e, możecie później celować jak najbardziej. Zatem polecam patrzeć, czy klasyka, czy nowoczesność, czy supernowoczesność, czy też tutaj wielkość talii, o czym Wy tutaj też mi wspominaliście, ale również talia ma znaczenie. Szukam tutaj jednej karty, żeby Wam zaprezentować właśnie w tej talii. Zobaczcie, jak tu jest pięknie karta trójki pentakli na, naznaczona. Jak piątki mieczy jest bardzo też dosłowną kartą tutaj. A Ósemka mieczy, ale szukam tutaj karty kochanków, żeby Wam ją zaprezentować. I w innej talii karty dziesiątka kielichów, jak to wygląda. Zobaczcie, w tej talii dziesiątka kielichów jest para posiadająca dzieci, dziecko, jest również pies i kot, a na przykład w tarocie snów są dwoje, jest dwoje dzieci, tak? To też ma znaczenie. Zobaczcie, jest tu karta kochanków. W tej talii karta kochanków możemy wyczytać jako ktoś, kto bierze ze sobą ślub. Jest to talia, która mówi o tym, że ten związek jest rokujący, że ptaszki ćwierkają, że tych dwoje może się wiązać. Patrząc na talię kochan-, na talię tarota snów, tutaj będzie zgoła inna. Zobaczcie, tu jest ta dziesiątka kielichów, o której mówiłam, że tu jest dwójka dzieci, tak? Jest pies, nie ma kota. Ma to też znaczenie później na przykład ile dzieci gdzieś tam ktoś może energetycznie mieć. Zatem to ma znaczenie, co jest wizerunkowo w talii naznaczone. No i teraz gdzie jest karta kochanków? Pokazuj się, gdzie się schowałaś, gdzie się schowałaś. Może mi już, o, widzicie? Tu jest karta kochanków w, w tarocie snów. Czy ta karta mówi o takim oczywistym związku? A karta, oni tak jakby się przestraszyli, bo ktoś może ich podgląda. O, oni nie są jakby pokazani otwarcie, oni są za jakąś zasłoną. A tutaj zobaczymy, jak karta kochanków jest pokazana w tej talii, żebyście... Zobaczcie, szóstka mieczy, jak to jest pokazana pięknie, działania online, tak? Również z różnych krajów tutaj są mapy, jest pięknie też w tej talii to wszystko tutaj e, zaznaczone. No, trójka kielichów, jak jest świetnie e, pokazana, jak można ją tutaj interpretować. Zatem warto te informacje, czy też ta intuicyjność w kartach, moim zdaniem, jest właśnie takim czynnikiem do postrzegania, czy ta karta, zobaczcie, jak siódemka kielichów, siódemka mieczy jest tutaj jakby e, przedstawiona w całej tej sytuacji, karta świata, narodziny. E, no gdzie jest ta karta kochanków? Gdzie jest ta karta kochanków? Kapłanka, jakże oczywista. Zobaczcie, tu jest karta kochanków jeszcze inaczej pokazana. Jest tu, o, jest tu pan, jest tu pani, a ta pani wróży na temat tego związku, ale zobaczcie, Jest tu no, symbolika, drzewo, jabłka. No co one Wam mówią właśnie? No tutaj ta kobieta wróży temu mężczyźnie. Czy ta karta jest spójna z tą, że to o, będzie z tego związek? Pamiętajcie, drzewo, jabłko, z czym Wam się to kojarzy? I ta karta, zatem to też ma znaczenie. Dlatego też polecam, jeżeli wybieracie karty, to dobrze by było, aby w kartach była książeczka. Ze względu na to, że ta, ta książeczka podpowiada Wam znaczenie, które chciał autor nadać danej karcie. Bo często też pytacie, jaka talia, jaka książka jest dobra do nauki kart. E, mm, najlepszą jest ta, ta, która jest dołączona do talii, ze względu na to, że macie te znaczenia e, ukazane. Później możecie patrzeć na dodatkowe znaczenia, co karty mogą chcieć Wam jeszcze pokazać. Trochę przydługi ten film się realizuje. Do czego zmierzam? Na co zwracać uwagę, aby wybrać tą talię dla siebie, z której będziecie umieli wyciągnąć jak najwięcej detali, informacji w celu nauki. Po pierwsze, e, który styl do Was mówi? Czy to jest właśnie Rider Waite? On jest taki, nazwijmy to, nazwijmy to łopatologiczny. Tutaj mamy też troszeczkę inny jakby zarys. Tutaj też jest nowoczesny, ale nie aż tak jak tutaj Quantum Tarot jest taki kosmiczny, mam wrażenie, tak? Tutaj też niby klasyka, malowniczość, ale również jakby więcej jest tego do wyciągnięcia. I tak, patrzycie intuicyjnie, czy ta, ta, ta karta, co Wam mówi bez czytania znaczeń. Jeżeli jedna, druga, trzecia karta e, poprzez patrzenie i to, co Wam właśnie podpowiada, co umiecie wyczytać, to jest właśnie to intuicyjne czytanie. Czyli patrzę, aha, ta karta może oznaczać to, to i to, czytamy, zgadza się, czyli to jest ta talia, która do Was mówi, bo też mówi, wybieraj kartę, która do Was mówi. To jest właśnie to. Również wielkość talii, bo to też ma znaczenie. Zawsze później możecie, jeśli są za duże, poprzecinać, bo są też takie szkoły, które odcinają ramki, jak najbardziej. Patrzeć na to, co jest napisane. Czy Wam wystarczy? Tu jest na przykład e, zaznaczenie kochankowie w różnych, w różnych językach, siódemka kielichów. Tu macie w tej kieszonkowej wersji napisany, to jest król pucharów, ale macie też pazia pentakli, ale zobaczcie, jest tu siódemka monet, ale nie ma napisane, że to jest siódemka monet. Dla osób, które są takie naprawdę bardzo, bardzo początkujące, nie wiem, czy będą potrafiły w tą historię właśnie w ten sposób zmierzać. Tu jest karta kochanków ewidentnie opisana, tak? Tu jest ósemka buław, jest, są tu buławy, są gołębie, ale gołębie są pocztowymi, niosą wiadomości, informacje, są znaki zodiaku tutaj zaznaczone, zatem też ta talia może Ci mówić o czasie, w, w którym pewne rzeczy się rysują. Tu też jest znak zodiaku. No właśnie tarot snów się tym gdzieś tam też tutaj naznacza. E, na przykład tutaj malownicze czy kolory Wam podpowiadają, e, jaka to jest pora, e, pora roku, bo to też ma, e, ma znaczenie. Zatem mam nadzieję, że te informacje, które tutaj starałam się zawrzeć, nie ma ich jakoś bardzo dużo, są to takie esencjonalne, myślę, informacje, które zebrane w jednym miejscu mogą Wam e, po pierwsze odnaleźć znaczenie. No dobra, co to oznacza, że karty do mnie gadają? Właśnie to, że patrząc na daną talię, widzisz to, co ona chce Ci przekazać w znaczeniu i zgadza się z tym, co jest w książce, co w znaczeniu podstawowym, czyli będziesz umiał, będziesz umiała czytać tej talii. Podoba Ci się, lubisz tą talię, nie wywołuje u Ciebie strachu, lęku, wielkość Ci odpowiada, styl, grafika tutaj, a później, gdy już zapoznacie się z tymi, to już patrzycie na talię, która Wam się na przykład podoba, ale w nauce nie do końca by się sprawdziła. Zatem myślę, że te informacje są tymi, które mogą Wam pomóc. Dajcie bardzo proszę mi znać, czy ten filmik ma dla Was wartość, czy on jest dla Was cenny, wniosącą wartość i jeśli macie Wy również jakieś informacje, na co Wy zwracaliście uwagę, bądź zwracacie jeszcze w, w historiach poszukiwań talii dla Was i idealnej, a nie zostało to tu zawarte w tym filmie, to zróbmy taką a, burzę mózgów wspólnie. Niech ten film będzie też a, tym czynnikiem, którym nie tylko tu, co ja mówię, ale również i Wy będziecie a, mówili, ja jeszcze bym zawarł tą informację, ja jeszcze zwracałbym, zwracałabym na to uwagę. I ktoś, kto szuka mm, i jest też takim badaczem, naukowcem i skupia się na rzetelnych informacjach, będzie również czytał komentarze, w których Wasze mm, tutaj e, wskazówki są cennymi i też jeżeli widzisz, czytasz komentarz osoby X, który Ci pomógł, polub ten komentarz, on będzie wychodził wyżej, czyli więcej osób będzie go widziało i bo ta informacja jest dla jednej, dwóch, trzech, dziesięciu, stu osób wartościową, niech ona też jest widoczna, niech te osoby, które niosą wartość również cenną, dzielą się tą wiedzą, niech są zauważane. Zatem zróbmy to dla siebie, aby to mogło mieć naprawdę fajną wartość. Tak samo przy innych filmikach, czy to moich, czy innych twórców, gdzie ktoś udziela się, czy Wy się udzielacie i są te informacje naprawdę wartościowe, to warto polubić taki komentarz tej osoby. Słuchaj, Twój komentarz jest fajny, po, Ten komentarz mi coś dał, masz łapę w górę, e, dzięki temu otwarły mi się oczy. Zatem też pomagacie te wartościowe treści do góry wybijać. Pomagajmy sobie wzajemnie. Jeżeli będziemy się wspierać, jeżeli będziemy tutaj pomagać sobie w rozwoju, to też i wy, jak i wszyscy na tym, myślę, skorzystamy. Ja Wam za dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Widzimy się już wkrótce. Ściskam, całuję. Pa, pa!